Cześć kochani, piątek, piątunio, piąteczek, e, Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, nareszcie doczekałem się e, tarła e, zeber. Samiec tutaj e, dusi samicę. Obok jest druga samica, która e, chce się do niego wtarabanić. Już wczoraj widziałem pierwsze podejścia e, tarła, samica była wpuszczana do groty. I tak naprawdę liczyłem, że dzisiaj już będzie po zawodach. Natomiast e, zobaczcie na samca, on tak delikatnie podrga, stara się pobudzić jeszcze samicę. Widzicie na płetewki? E, a samica jest dobrze w tym momencie zabezpieczona i e, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Słuchajcie, nie będę ich stresował, bo czym mniej patrzymy, tym lepszy tego efekt będzie. Pozostałe ryby nażarte, brzuchy pełne, więc liczę na to, że coś się z tego jeszcze wywinie. Co do zaplecza, słuchajcie, niestety tarło tych skalarów bardzo dużo ikry padło i młodych jest jak na lekarstwo. Dosłownie kilkanaście może sztuk. I to dlatego, że to być może że jest to drugie tarło, woda prawidłowa, temperatura zrobiona. Wszystko fajnie, Coca-Cola, natomiast tych małych jest niewiele. Zostawiam zobaczyć, co to z tego będzie wychodzić. Natomiast parę dorosłą przeniosłem na zaplecze. Jest ona tutaj w akwarium i będzie miała tutaj spokój, więc tam samiec już czyści powoli stożek, samiczka jest, e, spokojnie się zachowuje, więc mam nadzieję, że tutaj teraz złożą ikrę za parę dni i mm, po prostu e, zostawię im tą ikrę, niech się e, opiekują. Może to będzie rozwiązanie na e, skalara, żeby wyszło mi z tych weloniastych tutaj skalarów prawidłowo tarło, bo naprawdę płetewki czy y, samca, czy samicy są naprawdę bardzo, bardzo zacne. Do, dostaną później doniczkowca, który, którym karmię naprawdę co dwa trzy dni i to tak obficie, żeby napełniły się ikrą, bo ryby są naprawdę bardzo ładne i jakościowo bardzo mi się podobają. Reszta skalarów yy, Będzie się tutaj e, rozmnażać na dniach też, bo widzę, że już samiec niebieski. Kurczę, z tyłu mam światło i słabo to będzie widać. Postaram się za zapalić, to może będzie tak. Samiec niebieski e, już zaczyna tam e, czyścić stożek, więc miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. A tutaj na em, sklepie dobrałem kolejną parę Red Devili, e, bardzo czerwoną i mam nadzieję, że w najbliższym czasie coś tutaj e, pójdzie do tarła. Kolejne Devile, samica już jest gruba. E, zobaczymy, co daje taka biała samica Devila, a co uzyskam po czerwonej, ponieważ tutaj zobaczymy, jak są przenoszone e, geny. Czy czerwień bardziej w czerwień, czy po białym na przykład bardziej w czerwień. Zobaczymy. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.